Wiesz, Rej, istnieją trzy pytania, które dziewczyna zadaje tylko wtedy, gdy naprawdę zaczyna myśleć o tym, żeby z tobą spać. I nie, nie są to pytania oczywiste. Nie chodzi o czy masz dziewczynę, ani gdzie mieszkasz. To coś znacznie głębszego. Coś, co zdradza, że w jej głowie pojawił się impuls, ciekawość, pragnienie, a czasem test. Zanim ci to powiem, chcę, żebyś zapamiętał jedno. Dziewczyny rzadko robią pierwszy krok wprost. Zamiast tego wysyłają sygnały, których większość facetów w ogóle nie zauważa. A kiedy zrozumiesz te trzy pytania, zaczniesz widzieć wszystko inaczej. Nagle zauważysz, kto z tobą flirtuje, kto cię testuje i kto po prostu chce więcej. Więc jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, czy ona naprawdę coś do mnie czuje, oglądaj do końca, bo powiem ci rzeczy, których dziewczyny nigdy nie przyznają na głos. Pierwsze pytanie pojawia się niewinnie, może nawet w środku rozmowy. Ona mówi coś jak: a ty zawsze tak późno kładziesz się spać? Niby nic, ale pod tą warstwą casualowej rozmowy kryje się subtelny przekaz. Myślę o tym, co robisz nocą. To pytanie nie jest o sen, to o twoją dostępność, o to, czy masz przestrzeń, by coś się wydarzyło. Dziewczyny wiedzą, że to pytanie brzmi bezpiecznie, ale daje im możliwość czytania twojej reakcji. Jeśli się uśmiechniesz, żartobliwie odpowiesz, że czasem trudno zasnąć samemu, otwierasz furtkę. Ale jeśli zareagujesz z dystansem, temat zgaśnie. One to czują natychmiast. Rej, to nie magia, to psychologia. Każda kobieta, która jest zainteresowana, szuka bezpiecznego sposobu, żeby sprawdzić, czy może posunąć rozmowę dalej, bez ryzyka odrzucenia. I właśnie dlatego to pierwsze pytanie jest kluczem. Drugie pytanie pojawia się, gdy już czuje, że między wami jest napięcie. Nie chodzi o słowa, chodzi o sposób, w jaki je wypowiada. A jaka dziewczyna ci się najbardziej podoba? Rej, to nie jest zwykła ciekawość. To test. Kobieta chce usłyszeć, czy ma szansę się w to wpisać. Ona słucha, analizuje każde twoje słowo, ton głosu, nawet długość pauzy. Jeśli powiesz coś w stylu lubię dziewczyny z poczuciem humoru i błyskiem w oku, a ona akurat właśnie się uśmiecha, w jej głowie zapala się iskra. Bo to moment, w którym kobieta nie tylko bada, czy ci się podoba, ale też czy potrafi się dopasować do twojego świata. To pytanie jest jak lustro. Jeśli odpowiesz zbyt chłodno, zamkniesz temat. Ale jeśli zrobisz to z lekkością, pokazując, że potrafisz flirtować bez presji, dasz jej sygnał, że jesteś emocjonalnie inteligentny. A to, Rej, to coś, co kobiety wyczuwają jak radar.
Zdradzę ci mały sekret. Kobiety nie zakochują się w wyglądzie. Zakochują się w tym, jak facet sprawia, że czują się widziane. Kiedy zadaję ci to drugie pytanie, chcę wiedzieć, czy jesteś typem faceta, który patrzy głębiej. I właśnie w tym momencie. Zatrzymaj się na sekundę. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz, Rej. Nie dlatego, że to pomoże mnie, ale dlatego, że dzięki temu ty nie przegapisz kolejnych filmów, w których pokażę ci, jak odczytywać język kobiecego pragnienia jak otwartą książkę. Kliknij też dzwoneczek, bo następne odcinki pójdą jeszcze dalej. Dobra, wracamy. Trzecie pytanie jest najważniejsze, bo nie zawsze pada wprost. Czasem ukryte jest między zdaniami, czasem to tylko ton głosu. Ale kiedy się pojawia, wiesz, że sprawy stają się poważne. Ona mówi: a co byś zrobił, gdybyśmy byli sami? Albo ciekawe, jakby to było, gdybyśmy razem gdzieś wyjechali. To nie fantazja, to zaproszenie. To trzecie pytanie jest jak klucz do drzwi, które prowadzą prosto do jej emocji. Kiedy kobieta mówi coś w stylu ciekawe, jakby to było, gdybyśmy byli sami, to nie przypadek, to subtelna forma sprawdzenia, jak zareagujesz, czy umiesz utrzymać napięcie. Bo kobiety, Rej, nie chcą, żebyś od razu poszedł na skróty. One chcą czuć, że potrafisz kontrolować sytuację. Jeśli w tym momencie się speszysz, zmienisz temat, stracisz iskrę. Ale jeśli się uśmiechniesz, spojrzysz w oczy i powiesz spokojnie, z pewnością: myślę, że byłoby ciekawie, ale może lepiej nie zdradzajmy wszystkiego od razu. To koniec gry. Wygrałeś. To odpowiedź, która mówi: mam emocjonalną kontrolę, potrafię bawić się napięciem. Kobiety uwielbiają facetów, którzy potrafią balansować między lekkością a pewnością siebie. I tu jest sedno. Te trzy pytania o sen, o typ dziewczyny, o to, co by się wydarzyło, gdybyście byli sami, to nie przypadek. To trzy etapy kobiecego zainteresowania. Pierwsze, testuje twoją dostępność. Drugie, twoje emocje. Trzecie, twoją pewność siebie. Kiedy dziewczyna zadaje ci wszystkie trzy w jednym spotkaniu, możesz być pewien, że w jej głowie już pojawił się obraz, jak to by było, gdybym z nim była. Ale uwaga, to nie znaczy, że już wygrałeś, wręcz przeciwnie, to dopiero moment, w którym musisz pokazać, że potrafisz nie gonić za tym. Bo największy błąd, jaki popełniają faceci, to desperacja. Kobieta musi czuć, że chcesz jej, ale nie potrzebujesz jej. Rej to różnica między facetem, który budzi pożądanie, a facetem, który budzi litość. I wiesz co? Jeśli nauczysz się odczytywać te sygnały, nie tylko w rozmowie, ale też w spojrzeniach, w milczeniu, w drobnych gestach, odkryjesz zupełnie nowy świat. I teraz posłuchaj uważnie, Rej, bo tu kryje się sekret, o którym prawie nikt ci nie powie.
To nie słowa sprawiają, że dziewczyna chce z tobą spać. Nie wygląd, nie status. To emocja, którą w niej budzisz. Kiedy potrafisz rozmawiać z nią tak, że czuje się bezpieczna, a jednocześnie zaintrygowana, kiedy widzi w twoich oczach, że jesteś obecny, ale nie zdesperowany, wtedy zaczyna ci ufać. A zaufanie to prawdziwy afrodyzjak. Każde z tych trzech pytań, o których ci mówiłem, to jak drzwi do innej warstwy jej emocji. Pierwsze otwiera ciekawość, drugie – połączenie, trzecie – pragnienie. Ale tylko ten, kto potrafi nie wejść od razu, zrozumie, jak wielką moc ma subtelność. Bo w dzisiejszym świecie wszyscy chcą wszystko natychmiast, a prawdziwy mężczyzna wie, że najpiękniejsze rzeczy dzieją się powoli. Więc kiedy następnym razem dziewczyna zapyta cię o to, kiedy chodzisz spać, jaką dziewczynę lubisz, albo co byś zrobił, gdybyście zostali sami, nie reaguj impulsywnie. Uśmiechnij się, zobacz, jak jej oczy się zmieniają i zapamiętaj ten moment, bo właśnie wtedy zaczyna się gra, której większość facetów nigdy nie zrozumie. Rej, jeśli chcesz, żebym w kolejnych filmach pokazał Ci, jak czytać te sygnały w realnych sytuacjach, w klubie, na randce, w pracy, zostaw komentarz pod tym filmem. Napisz: chcę poznać więcej sekretów. Wybiorę kilka komentarzy i odpowiem na nie w następnym odcinku. A jeśli jesteś tu nowy, witaj w naszej społeczności Reis. Tu uczymy się nie tylko, jak rozumieć kobiety, ale też jak stawać się facetem, który potrafi przyciągać, nie prosząc. Subskrybuj kanał, wciśnij dzwoneczek i przygotuj się, bo to dopiero początek. Bo pamiętaj, Rej, nie chodzi o to, by zdobywać dziewczyny, chodzi o to, by rozumieć energię między ludźmi, a kiedy to zrozumiesz, nigdy już nie będziesz taki sam.